To było bardzo ważne dla nas wydarzenie, bo świętowaliśmy wspólnie z naszymi klientami dwudziestolecie Controlling Systems. Tym razem zaprosiliśmy tu, gdzie Controlling Systems się urodził, czyli zaprosiliśmy do Wrocławia. Naszymi gośćmi byli przede wszystkim klienci. To był zjazd, na którym zgromadziliśmy prawie sto osób z obszaru przede wszystkim finansowego, controllingu, ale byli też menadżerowie, właściciele, dyrektorzy finansowi, czy też osoby z informatyki. Były też osoby, z którymi się znamy kilkanaście lat, bo na tym polega współpraca biznesowa. To nie jest tylko wdrażanie narzędzi informatycznych, ale to jest relacja na, na wiele, wiele lat. Na tym evencie zastanawialiśmy się nad tym, co się zmieniło, a co się nie zmieniło przez te dwadzieścia lat. Mówiliśmy o temacie technologicznym, takim jak na przykład nowa wersja systemu. Myślę, że bardzo ciekawe było wystąpienia naszych gości, którzy dostali temat Nie możesz być kimkolwiek zechcesz, ale może być najlepszym sobą. To były cztery fantastyczne historie, różne historie osób, które zaczęły pracę w controllingu. Każda poszła zupełnie inną ścieżką i odnalazła siebie. To jest ważne, żeby nie tylko dostarczać wyników biznesowych, realizować zadania controllingowe, ale żeby móc wyrazić właśnie siebie w tej pracy. Patrzymy też na naszych klientów, na dyrektorów finansowych, kontrolerów, którzy mają kilkanaście lat doświadczenia tak właśnie w controllingu. To byli nasi eksperci, ale również zaprosiliśmy partnerów na to spotkanie, jak chociażby osoby ze Stowarzyszenia Dyrektorów Finansowych Dialog, czy też panią Dominikę z Eksplanatora. Dużo było czasu na zwiedzanie Wrocławia, na zwiedzanie tych najciekawszych atrakcji.
Ten element taki networkingowy, zwiedzania i odpoczynku był bardzo istotny. Już po zjeździe wszyscy mówili, my jeszcze chętnie chcemy wrócić do Wrocławia, więc serdecznie zapraszam. Nasze plany na przyszłość związane się, są oczywiście tak z rozwojem controllingu. Bardzo mocno się przyglądamy temu, jak się technologia rozwija, zwłaszcza temat sztucznej inteligencji. Konfrontujemy to z naszymi klientami i jeżeli widzimy, że jest w tym wartość biznesowa, to dokładamy to do naszego rozwiązania. Co rok realizujemy takie projekty, więc kilkudziesięciu naszych użytkowników, naszych przyjaciół spotyka się razem po to, żeby wymienić doświadczenia, żeby się zainspirować. Więc już dzisiaj Was zapraszam na kolejny nasz zjazd w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Do zobaczenia.